Dzień dobry.
Dzień dobry, witam panie Jarosławie, Filip Wójcik z Motoru. Dzwoni, kojarzy pan może?
No, nazwisko mi znane, imię też.
Tak. Dobrze, dobrze. Mam takie pytanie, czy będzie pan na najbliższym meczu w niedzielę?
No, wybieram się.
Wybiera się pan, no to super. A na jakie sektory pan najczęściej chodzi?
Ja mam wykupiony bilet na G1, tak, G1.
G1, super. A jak długo pan już chodzi na mecze Motoru?
Oj, od dawna.
Halo.
Dzień dobry, Michał Król z tej strony z Motoru Lublin. Czy dodzwoniłem się do pana Mariusza?
Dokładnie.
Witam, bardzo mi miło. Czy wybiera się pan na najbliższy mecz Motoru?
Tak, tak. Wybieram się.
Super, bardzo nam miło, mega się z tego cieszymy. A na jakim sektorze najczęściej pan siedzi?
No na H, wiadomo.
A, no tak, czyli wsparcie jak zawsze.
No, jest karnet na cały sezon, także.
O, rewelacja, mega się cieszymy. To naprawdę miód na nasze serce. A jak długo pan chodzi już na mecze Motoru?
Jakieś 20 lat na pewno.
O, a pamięta pan swój pierwszy mecz jako kibic?
O kurde. Na Zygmuntowskich, ale 2002 rok jakiś, ale meczu nie pamiętam.
Okej, to ile pan miał wtedy lat?
17, 16?
O, czyli od małego na całego?
No tak, tak.
O, rewelacja. A jaka jest ulubiona przyśpiewka pana?
Przyśpiewka. Koziego Grodu Duma chyba.
Okej.
Jako hymn.
Aha, no to dobrze. Ostatnie dwa pytanka mam do pana i nie zawracam głowy.
Jasne.
Jaki wynik pan typuje w niedzielę?
No, 2-1 dla Motoru.
Dobra, kto strzelcem?
Jacek i Bolo.
Jacek.
I Bolo.
Okej, czyli Jacek i Wolo.
Dobrze, dobrze. A jeszcze niech mi pan powie ostatnie pytanie, nie będę pana zatrzymał. Jakiś ulubiony zawodnik. Jaki jest ulubiony zawodnik Motoru pana?
W tej chwili
Tak, w tej chwili.
Sergi Samper.
Sergi Samper, super. I ostatnie już pytanie, jaki wynik pan typuje w niedzielę?
3-1 dla Motoru.
Bardzo dobrze, mam nadzieję, że tak będzie, czyli widzimy się w niedzielę. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Dzięki.
Halo?
Dzień dobry, Michał Król z Motoru Lublin. Czy dodzwoniłem się do pana Sebastiana?
Tak, jak najbardziej.
Mam parę pytań, ma pan chwilkę?
Jadę autobusem, jeśli to nie przeszkadza, bo
Nie, mi to nie przeszkadza. Jeżeli panu to nie przeszkadza, to jest super.
no to nie ma problemu.
Dobrze, czy będzie pan na najbliższym meczu Motoru?
Oczywiście.
Super. A co pana przyciąga, żeby przyjść na mecz?
To, wie pan, no już starym człowiekiem nie jestem, ale chodzę od wielu lat. No, atmosfera przede wszystkim, bo no, chodzę praktycznie od dziecka, tak dla mnie trochę rodzinnie klub, jestem związany z klubem. Wiadomo, no, sukcesy są dodatkiem, ale myślę, że przede wszystkim ta atmosfera, móc jakby obejrzenia meczu ze znanymi mi osobami, z którymi dzielę przyjaźń, dzielę tę pasję do futbolu.
Halo, dzień dobry, Filip Wójcik z Motoru Lublin. Z panem Cezarym mam przyjemność?
Tak jest, ale to czy pan prawoskrzydłowy dzwoni do mnie?
Tak, to ja.
MATKO ŚWIĘTA, jestem normalnie w skowronkach.
No. A, widzi pan, mi też bardzo miło. Mam do pana parę pytań. Mogę zadać? Ma pan czas?
No jasne.
Czy dodzwoniłem się do pani Kingi?
Tak.
Przeprowadzamy taką krótką ankietę i mam do pani parę pytań. Czy ma pani chwilkę?
Tak, mam, słucham pana.
Czy będzie pani na najbliższym meczu?
A, prawdopodobnie tak.
O, super. A na jakim sektorze pani zazwyczaj siedzi?
I trzy.
I 3, okej. A jak długo pani chodzi już na mecze Motoru?
A wie pan co, niedługo, od tego roku dopiero. W sensie 2,25.
O, super. A to, co spowodowało, że pani mi tak zaczęła chodzić na mecze Motoru?
Córka.
Aha, a córka długo chodzi?
Nie, no też od tego roku, w sensie 2,25, ale no to w zasadzie ona namówiła.
Mhm. Super, bardzo się cieszymy, naprawdę bardzo nam miło. A czy już może pani ma jakiegoś swojego ulubionego zawodnika Motoru?
Nie, jeszcze nie.
Jeszcze nie, czyli jeszcze trzeba chwilę pochodzić, żeby zaobserwować kogoś ulubionego.
Tak. Tak, dokładnie.